Ciężko generalnie znaleźć jakąkolwiek analizę, która mówi o nowych, niższych dołkach, ale udało mi się. Więc teraz złośliwiec może powiedzieć, albo urośnie, albo spadnie. I sprawdzimy, na ile realne jest to, żebyśmy faktycznie rozpoczęli taki rajd wzrostowy. I mam takie przeczucie, że dobrze ta analiza nam się zestarzeje, ale nigdy nie będzie tak samo. Więc już skoro mamy te dwa świetnie wykorzystane, to być może kolejny będzie faktycznie na zielono. Cześć, z tej strony Dominik, witam Was na kolejnej aktualizacji rynku Bitcoina i pamiętajcie, że jeżeli jeszcze tego nie robicie, a chcielibyście być na bieżąco ze wszystkimi moimi nagraniami, to zapraszam do kliknięcia w subskrybuj oraz w dzwoneczek, by nie pominąć kolejnych nagrań. Zanim zaczniemy, to pragnąłbym Was zaprosić na konferencję, której będę gościem. Jest to całodniowa konferencja w najbliższą sobotę, a bezpłatny bilet możecie odebrać w linku poniżej. Oczywiście przekieruję Was ten link na stronę, którą w tym momencie Wam pokazuję. No i tutaj możecie zobaczyć także agendę wydarzenia i co na tej konferencji będzie można się dowiedzieć i o czym będzie można usłyszeć. Jak zawsze na początek zrobimy sobie przegląd Twittera. Tym razem zaczniemy od mojego Twittera, bo chciałbym Wam pokazać właśnie tweeta z dwudziestego drugiego lutego, w którym mówiłem o tej średniej kroczącej, tej pomarańczowej, którą tutaj dobrze widać właśnie na tym screenie. No i mówiłem, że od reakcji właśnie na tą średnią kroczącą zwykle na Bitcoinie były korekty. No i tak było też tym razem. Dostaliśmy korektę około trzynaście procent. No i też nie powinno być to niczym dziwnym, jeżeli chodzi o rynek Bitcoina. A w lipcu dwa tysiące dziewiętnastego wrzucałem też analizę, w której mówiłem właśnie o tej średniej kroczącej. W tym przypadku ona jest tutaj u nas niebieska. Dalej ją dorysowałem odręcznie i mówiłem, że dopiero po tym, jak ta średnia krocząca zostanie wybita, to dopiero będziemy mogli mówić o ewentualnej hossie. Dopóki jesteśmy pod tą średnią kroczącą, to nie ma co myśleć jak na razie na tym etapie cyklu o ewentualnych astronomicznych wzrostach. Te wzrosty na pewno w końcu kiedyś przyjdą, ale myślę, że najprędzej będzie to po halvingu Bitcoina. No dobrze, ale teraz zobaczmy, co tam słychać na Twitterze, bo ciężko generalnie znaleźć jakąkolwiek analizę, która mówi o nowych, niższych dołkach, ale udało mi się. Mamy tutaj Krypto Jodę i ten Krypto Joda właśnie mówił o ewentualnych scenariuszach. Oczywiście według niego są dwa scenariusze. Jeden scenariusz jest na spadki, a drugi scenariusz jest na wzrosty. Więc teraz złośliwiec może powiedzieć, albo urośnie, albo spadnie. Ale teraz wyjaśnijmy sobie te scenariusze, co musiałoby się wydarzyć, by rozpoczął się scenariusz wzrostowy. Jeżeli byśmy mieli faktycznie teraz tą korektę nawet trochę głębszą niż mamy obecnie, to potem mamy dwie drogi. Albo znowu wracamy i wybijamy nowy wyższy szczyt, wyższy szczyt niż te dwa poprzednie, czyli tutaj zgodnie z tą niebieską linią wracamy i dopiero wtedy mamy otwartą drogę na wzrosty.
Tej mojej średniej kroczącej na tym wykresie tutaj nie ma, ale zwróćcie uwagę, że gdybyśmy ją sobie nawet tak wirtualnie dorysowali, to gdyby pojawił nam się ten niebieski scenariusz, to on jest bliski temu właśnie, żebyśmy wybili tą średnią kroczącą, wrócili, przetestowali ją od góry i dopiero mamy szansę na dalszy ruch wzrostowy. Natomiast w przypadku ewentualnych spadków i wybicia nowego, niższego dołka, to wtedy mamy otwartą drogę na niższe, niższe dołki. No i tak naprawdę tutaj poleciał po bandzie autor tej analizy, no bo lądujemy gdzieś na wysokości dziesięć tysięcy dolarów za bitcoina, co jest dla mnie na ten moment absolutnie niemożliwe, no ale już różne niemożliwe rzeczy się wydarzały w świecie kryptowalut, więc nie jestem w stanie dać sobie palca obciąć, że nie będzie takich spadków. Ja oczywiście, jak mnie znacie, jestem dalej za scenariuszem wzrostowym, oczywiście z korektami do halvingu. No i potem przyjdzie ten czas, gdy, gdy faktycznie po halvingu można by się spodziewać wzrostów. Natomiast jeżeli miałyby się odbyć te spadki, to tak jak mówiłem kiedyś w jednym z nagrań, poziom trzynaście tysięcy osiemset osiemdziesiąt osiem, bardzo łatwo do zapamiętania, będzie w przyszłości na pewno mocnym oporem, gdyby te spadki w ogóle się chciały pojawić. W rynku tak naprawdę musiała wydarzyć się jakaś katastrofa, żeby faktycznie te spadki tak głębokie móc zobaczyć. Coś, co bardzo mi się spodobało, jak zobaczyłem to ostatnim razem, to porównanie dwa tysiące dziewiętnastego roku z dwa tysiące dwudziestym trzecim. Powiększymy sobie to teraz. Tutaj mamy wykres od El Crypto Profesora. No i teraz zobaczcie, jak podobne są w sumie te wykresy z dwa tysiące dziewiętnastego i dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Na moment, kiedy narysował to El Crypto Profesor, mieliśmy tutaj spadek i byliśmy w okolicach dwadzieścia dwa tysiące. I oczywiście przejdziemy sobie na wykres, naniesiemy sobie dokładnie to samo i sprawdzimy, na ile realne jest to, żebyśmy faktycznie rozpoczęli taki rajd wzrostowy, jak mamy tutaj w tej symulacji tymi czarnymi pionowymi kreskami. U CryptoNoba możemy zobaczyć też bardzo ciekawą grafikę, na której zobaczymy wykres Bitcoina na skali logarytmicznej, ale zobaczymy też D X Y, czyli indeks dolara amerykańskiego, czyli w takim uproszczeniu jest to koszyk dolara do różnych światowych innych walut skompresowany do jednego indeksu. I jeżeli ten indeks nam rośnie, no to znaczy, że dolar umacnia się względem innych światowych walut, a jeżeli indeks nam spada, no to możemy spodziewać się osłabienia dolara względem innych światowych walut. A skoro już jesteśmy na D X Y, no to Stock Money Lizard może nam pokazać tutaj ewentualną symulację, czego on by się spodziewał. No i tak naprawdę on tutaj nam wyrysował na niebiesko dalszy spadek tego indeksu D X Y, co oznaczałoby, że złotówka się umocni względem dolara i wszystkie inne światowe waluty prawdopodobnie się umocnią względem dolara. I teraz byśmy musieli sobie ocenić, Czy faktycznie taki scenariusz jest możliwy? No bo do niedawna mówiło się o dolarze za sześć złotych, a w przypadku takiego spadku prędzej byśmy zobaczyli trzy pięćdziesiąt za dolara niż te sześć złotych, o którym była mowa jakiś czas temu. Jeżeli chodzi o bitcoina, no to widzę tutaj, że ta symulacja jest zrobiona tak umiarkowanie, już nie ma tego ogromnego wystrzału do tych czterdziestu ośmiu. Zobaczcie, że ten trend wznoszący jest delikatny. No i tutaj lądujemy w okolicach czterdzieści dwa pięćset za bitcoina, co wydaje mi się bardziej realistyczne, ale też przejdziemy sobie potem na wykres, żeby sobie te wszystkie poziomy omówić. A trader Alan mówi nam o ewentualnych wzrostach. No i tutaj widzimy wszystkie kliny, które były na Bitcoinie, kliny spadkowe. Z tych klinów zawsze, gdy Bitcoin wychodził nam nad tendencję spadkową, to pojawiały nam się wzrosty, ale przypomnę, że już coś takiego dawno temu przerabialiśmy w przypadku oscylatora, który na Bitcoinie nigdy się nie pomylił, także też tutaj możecie na górze zobaczyć tendencję. Czekaliśmy, aż te tendencje zostaną wybite. Przypomnę tylko, że ta analiza była publikowana w momencie, gdy Bitcoin był za szesnaście tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów i wtedy mówiliśmy o ewentualnym dnie i we wskazaniu tego dna właśnie pomógł nam oscylator, który się na Bitcoinie nigdy nie pomylił. Także też tą analizę wrzucę Wam w opisie, w linku poniżej, także kliknijcie rozwiń opis i wtedy tą analizę możecie zobaczyć i mam takie przeczucie, że dobrze ta analiza nam się zestarzeje. No dobrze, kliknijmy w playkę, zobaczmy, co się stało i faktycznie jesteśmy na wybiciu tej tendencji spadkowej, no i możemy mówić o tym, że już powoli, powoli z tej bessy wychodzimy. Zobaczymy dzisiaj coś, czego jeszcze na moim YouTubie nie widzieliście, czyli chmury Ichimoku.
Ichimoku.
Jak zwał, tak zwał. Postaram się odszukać właśnie te chmury też na moim wykresie i pokażę Wam, jak te same oznaczenia nanieść na swój własny wykres. The Scalping Pro wrzucił też bardzo fajną symulację, bardzo mi się podobają te oznaczenia. No i można mówić tutaj o ewentualnych etapach, które czekają Bitcoina. Jak możemy zobaczyć w przeszłości mieliśmy taką formację dna, no i tą formację mieliśmy też teraz do niedawna, a właściwie według tej grafiki, którą Wam teraz pokazuję, no to jeszcze jesteśmy cały czas w tej formacji dna. Kolejną rzecz to jest ten ruch przedhalvingowy i tutaj dojeżdżamy do tej czerwonej wstęgi. Jeszcze nie doszedłem, jak ją znaleźć, ale jeżeli ktoś z Was ma pomysł, jak nazywa się ta wstęga, to wrzućcie w komentarzu. Ja oczywiście będę tego szukał. Jeżeli uda mi się ją znaleźć, to też Wam potem wrzucę, być może w następnym nagraniu. Kolejną fazą, tą trzecią, którą możemy zobaczyć, to jest tylko w górę, czyli to jest ten moment, który już jest po halvingu, no i już właściwie Bitcoin jedzie, by wyznaczyć nam nowe A T H. No i teraz spójrzmy na tą ewentualną symulację. No faktycznie mamy na górze tą wstęgę, no i wszystko by wskazywało, że gdy wyjdziemy z tego czerwonego boksa, no to już można mówić o ewentualnych wzrostach. Pytanie, czy one się w czasie rozłożą tak, jak tutaj sugeruje nam autor? No nie byłbym takim pewien, no bo to jest dokładnie przekopiowane to, co mieliśmy wcześniej.
A nigdy nie będzie tak samo. Może być podobnie, ale nigdy nie będzie tak samo. No ale jedno jest pewne, po halvingu zwykle na Bitcoinie były wzrosty, no i nie spodziewam się tym razem niczego innego. Dlaczego nie spodziewam się niczego innego? No bo tak jak mówiłem z jednych moich poprzednich nagrań, Bitcoin cały czas robi dokładnie to samo. Niczym dziwnym nie powinien być ten cykl rynkowy, który widzicie tutaj na poszczególnych grafikach. Ten cykl jest starszy od samego Bitcoina i występuje on nie tylko na Bitcoinie. Występuje on na złocie, srebrze, parach walutowych, czy nawet na akcjach Tesli. Także nie jest to nic dziwnego. Na Bitcoinie to się powtarzało wielokrotnie i wydaje mi się, że kolejny raz możemy mieć do czynienia znów z podobnym ruchem. Co do średniej kroczącej, o której już mówiłem na moim Twitterze, no to zobaczcie, jak ładnie nam ona tutaj zareagowała. Jedyny problem jest taki, że marzec zwykle zamykał się poniżej otwarcia z początku miesiąca. Także ja nie spodziewam się jakichś tutaj ogromnych wzrostów, jakiegoś bull runu na ten moment. Raczej bym się spodziewał takiego trendu bocznego, być może jeszcze z jakimiś spadkami. Jeżeli zejdziemy sobie na wykres tygodniowy, to zobaczcie, jak idealnie w punkt zareagowała nam cena na tą średnią kroczącą M A dwanaście z interwału miesięcznego. No idealnie widać tutaj, jak dotknęło nam tą średnią, no i potem mieliśmy korektę. Od szczytu do ostatniego dołka spadliśmy niemal trzynaście procent, no ale nie jest powiedziane, że to już koniec. Może tak być, że będziemy tutaj kisić się bokiem i z tygodnia na tydzień będzie to jakiś pojawiał się trend wzrostowy, ale ja osobiście mam ustawione nieco niżej ewentualne zlecenia zakupu. Jeżeli zmierzę sobie bitcoina od szczytu do dołka i wyznaczę sobie poziomy pięćdziesiąt procent, no to jest to gdzieś poziom w okolicach dwadzieścia tysięcy czterysta, który bardzo by mnie interesował w kontekście dokupienia bitcoina. Czy mi się to uda? Nie mam pojęcia. Bardzo chciałbym, żeby do tych poziomów spadło, żeby moje zlecenia się aktywowały, ale oczywiście, jeżeli nie będę miał takiej okazji, to tak jak zawsze mówię, systematycznie raz w miesiącu dokupuję sobie czy bitcoina, czy Ethereum, czy ostatnio nawet Litecoina i Matica, ale też mam zlecenia oczekujące na przykład na Binance Coina czy Dogecoina, o czym mówiłem w nagraniu na koniec zeszłego tygodnia. A przy okazji chciałbym Wam podziękować za tą ilość wyświetleń. Naprawdę bardzo dużo wyświetleń przez weekend doszło do tego nagrania, czego w ogóle się nie spodziewałem, ale bardzo serdecznie Wam dziękuję. Wróćmy sobie jeszcze na sekundę do porównania wszystkich cykli. No i teraz możemy zauważyć tutaj, że no za każdym razem faktycznie, gdy ta tendencja została wybita, to mieliśmy jakiś ruch wzrostowy. Czy to było w dwa tysiące dwudziestym trzecim na razie lokalnie, czy to było w dwa tysiące dziewiętnastym, czy troszeczkę wcześniej w dwa tysiące piętnastym. Jednak w dwa tysiące piętnastym mieliśmy powrót do tej tendencji spadkowej, no i dopiero cena potem nam odjechała. W dwa tysiące dziewiętnastym tego powrotu nie było, ale w dwa tysiące dwudziestym trzecim już widzimy, że tutaj delikatnie dotknęliśmy na powrocie tą tendencję. Czy dotkniemy ją jeszcze raz? No być może.
Ale oczywiście szklanej kuli nie mamy, więc nie da się niczego powiedzieć na sto procent. Jeżeli miałbym zakładać, jaki będzie kierunek, jaki byłby ewentualny scenariusz, no to tutaj niestety, ale krypto Joda nie bardzo mi pasuje do tego cyklu, jeżeli chodzi o ten spadek. Jednak, no jeżeli pojawią się naprawdę złe newsy, coś by zbankrutowało, tak jak w jednym z komentarzy było, że właśnie decyzją S E C u niektóre kryptowaluty zostaną uśmiercone, no to faktycznie moglibyśmy spodziewać się tych spadków, tylko na jak długo? No bo spójrzmy tutaj, co się wydarzyło w trakcie tej covidowej korekty. Tutaj mieliśmy ogromny spadek, ale tak samo jak to szybko spadło, tak praktycznie szybko nam wzrosło przed halvingiem. Więc teraz pytanie, czy mamy się bać tych spadków, jeżeli gramy długoterminowo? No wydaje mi się, że nie. Dlatego spodziewałbym się raczej długoterminowych wzrostów. Nie mam pojęcia, czy uda się to do kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czy raczej to będzie marzec dwa tysiące dwudziestego czwartego i dopiero gdzieś dojedziemy do okolic na przykład czterdziestu dwóch tysięcy, które bardzo mnie interesują w kontekście sprzedaży. Oczywiście ten złoty środek, o którym mówiłem, gdzieś tutaj jest w połowie września dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Nie mam pojęcia, jak to się rozłoży w czasie, bo najtrudniej jest określić, jak w czasie Bitcoin urośnie, zwłaszcza lokalnie. O wiele łatwiejsze jest przewidzenie poziomów, na którym będzie mógł ewentualnie reagować. A dla mnie takim poziomem, który gdzieś będzie wyznacznikiem tego, że może nam się pojawić przed halvingiem korekta, no to jest właśnie ta pomarańczowa strefa od czterdziestu dwóch tysięcy dolarów. Ale ja będę starał się już od trzydziestu pięciu powoli realizować zyski z tych pozycji, które zakumulowałem tutaj gdzieś w okolicach dna. Co do sentymentu miesięcznego, to zobaczcie, że jeżeli chodzi o wszystkie marce, które mieliśmy od początku Bitcoina, to mamy tutaj przewagę czerwieni. Oznacza to, że każdy marzec z tych czerwonych zamykał się o wiele niżej niż w momencie otwarcia, jeżeli chodzi o Bitcoina. No mamy oczywiście tutaj kilka przypadków, gdzie było na zielono, ale jeżeli sobie podsumujemy ilość czerwieni i zieleni, no to wychodzimy tutaj na minusie na korzyść czerwonego, więc ja też nie spodziewałbym się w marcu jakichś ogromnych wzrostów. Być może tutaj z pomocą przyjdzie kwiecień, czyli kolejny miesiąc, gdzie raczej mieliśmy większość miesięcy wzrostowych. No i jeżeli miałbym tutaj o kwietniu mówić, no to zobaczcie, że były sytuacje, że dwa razy kwiecień pod rząd był na czerwono w stosunku do otwarcia i dwa tysiące dwudziesty pierwszy i dwa tysiące dwudziesty drugi też nie był korzystny dla kwietnia, więc już skoro mamy te dwa kwietnie wykorzystane, to być może kolejny będzie faktycznie na zielono. Dlatego moim pomysłem w razie ewentualnych korekt jest dobieranie tego bitcoina, oczywiście jeżeli mówimy tutaj o zagraniu długoterminowym. No a jeżeli chodzi o to zagranie długoterminowe, no to w przypadku realizacji zysków gdzieś w okolicach powiedzmy tych czterdziestu dwóch, być może od trzydziestu pięciu tysięcy dolarów za sztukę, jeżeli uda się złapać jakąś korektę, na przykład czterdzieści procent na bitcoinie, no to z chęcią wtedy bym odkupił, po to, żeby ewentualnie po halvingu sprzedać w miarę wzrostów, najpóźniej w okolicach stu pięćdziesięciu dolarów za sztukę, jeżeli oczywiście wtedy jeszcze w rynku będę. Co do naszej mapy, czyli wszystkich poprzednich cykli nałożonych na siebie, no to widzimy, że cały czas utrzymujemy się gdzieś w normie. Na ten moment, jeżeli chodzi o marzec, to jesteśmy gdzieś w połowie skali. Oczywiście jest tutaj przestrzeń na spadek, powiedzmy nawet do piętnastu tysięcy, czy na wzrost do trzydziestu sześciu, ale zobaczcie, że jesteśmy gdzieś w pół drogi i nic na razie nie dzieje się nadzwyczajnego. Gdybyśmy spojrzeli sobie na nasze pory roku, to także tutaj wszystko jest zgodnie z planem. Elon Musk mówił o długiej zimie, no i faktycznie mamy długą zimę, bo ona trwa na krypto od czerwca dwa tysiące dwudziestego roku do teraz, no i być może potrwa jeszcze do marca dwa tysiące dwudziestego czwartego, czyli jeszcze rok. Gdybym miał na Bitcoinie szukać na ten moment jakichś pozycji wzrostowych, no to czekałbym na wybicie tendencji spadkowej. Tą tendencję możecie pociągnąć sobie od ostatniego szczytu, który mieliśmy dwudziestego pierwszego lutego. No i zobaczcie, że no faktycznie gdyby tą tendencję nam wybiło, no to gdzieś tutaj do sześćdziesiąt jeden i osiem, czyli do okolic powiedzmy czterdzie-, dwudziestu czterech tysięcy dolarów za bitcoina jest przestrzeń na lokalny wzrost. Więc jeżeli się uda, że będzie taki scenariusz, już nie będziemy tutaj niżej spadać, tylko faktycznie byśmy zaczęli wybijać tą tendencję spadkową, no to być może rozegram tutaj jakieś pozycje wzrostowe na dźwigni. Jeżeli chodzi o taką tendencję lokalną na Ethereum, no to tym razem tutaj już tak kolorowo to nie wygląda. Ta tendencja została wybita, ja bym mógł ją znowu troszeczkę przesunąć do góry po szczytach. Nie jestem przekonany co do tego wzrostu na Ethereum, tak jak ewentualnie na Bitcoinie po spełnieniu się warunków, bo to jest bardzo ważne. Też oczywiście tutaj idziemy bokiem. Można powiedzieć troszeczkę, że ten Bitcoin zachowuje się jak taki stablecoin od jakiegoś czasu, jak ktoś napisał u nas na forum w ostatnim czasie. No bo zobaczcie, że właściwie od trzeciego marca cały czas poruszamy się wokół tej samej ceny. No dobrze, zatem odpalmy sobie wykres i spróbujmy nanieść to, co mieliśmy na jednym z tweetów. Na początek proponuję sprawdzenie dwa tysiące dziewiętnastego roku i dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Co ważne, mamy tutaj oznaczony niższy szczyt i wyższy szczyt. I po prawej stronie też niższy szczyt i wyższy szczyt. No dobra, zróbmy sobie dokładnie te same oznaczenia u nas na wykresie. Bardzo dobrze widoczny jest ten szczyt dziesiątego kwietnia, no i następny szczyt dwudziestego trzeciego kwietnia. Oczywiście mówimy tutaj o dwa tysiące dziewiętnastym roku. No dobrze, naniosłem oznaczenia, że mamy niższy szczyt i wyższy szczyt i niższy szczyt i wyższy szczyt. No i teraz zobaczmy, co nam podpowie ewentualna tendencja, bo my mamy tutaj tendencję wzrostową, ale mamy ją w taki sposób narysowany, że jest ona po korpusach świec. Nie jest ona idealnie po cieniach, które są nieco niżej, tylko jest po korpusach. Narysujmy dokładnie to samo i co teraz widzę? Generalnie ciekawostką jest, że Ten sam moment, który sobie tutaj wybrałem do analizy, zupełnie inaczej wygląda na indeksie Bitcoina do dolara. Ja odpaliłem wykres na Bittrexie B T C U S D T, więc no jedyne co mogę zrobić, no to spróbować jeszcze zmienić na indeks. Bierzemy całą historię Bitcoina, no i okej, tutaj już wygląda to lepiej, ale zobaczcie teraz, jaka jest różnica. No każdy gdzieś tam korzysta z innej giełdy, robi oznaczenia na innej giełdzie. No i wskutek tego możemy mieć troszeczkę zaburzoną tą symulację. Zupełnie gdzie indziej będą szczyty i zupełnie gdzie indziej będą lokalne dołki. Teraz przeciągnę sobie znowu tą tendencję, no i faktycznie widzę, że jeżeli zrobię to po korpusach świec, no to wychodzą mi tutaj cienie. Zróbmy sobie dokładnie to samo, ale z prawej strony. No i tutaj tych cieni nie ma, więc co mogę zrobić? No znowu też z prawej strony spróbuję wyznaczyć ten indeks Bitcoina. No i tak naprawdę nie mam tu jakiegoś długie, długiego cienia pod spodem, nie wygląda to jakoś szczególnie źle, bardzo podobne są te wykresy. Czekam na ten ewentualny spadek. No to tak jak Wam mówiłem, no fajnie by było, gdybyśmy tutaj ciachnęli jak, jakąś korektę do mierzeń, do pięćdziesięciu procent całego tego ostatniego spadku, jeżeli byśmy sobie zmierzyli to od dołka do szczytu, tutaj mam dwadzieścia tysięcy czterysta dolarów, mniej więcej te okolice. No i fajnie by było, gdyby cena mi tu spadła, ale czy musi? No nie musi. No jeżeli nie spadnie, no to po prostu będę mimo wszystko tego bitcoina chciał dokupić w czasie. I teraz zobaczcie, co my tutaj mamy po tej lewej stronie. Bardzo długi trend boczny, on trwał tutaj kilka dni. Ja przełączyłem na interwał D dwa, z powrotem wrócę tutaj sobie z prawej strony na D jeden. No i zobaczcie, że no są, jest podobieństwo. Jedna, druga, trzecia, czwarta świeca. Jedna, druga, trzecia, czwarta świeca. Jeżeli faktycznie pojawiłaby się tutaj nagle zielona świeca wzrostowa, no to sorry, ale będę tutaj gdzieś przekonywał się w kierunku tego ewentualnego wzrostu. No zobaczcie, co my mamy dalej. Kolejny wyższy szczyt. No i jeżeli byśmy faktycznie mieli coś podobnego, no to też moglibyśmy się po pojawieniu jakiejś dużej świecy, no gdzieś spodziewać tutaj kolejnego wyższego szczytu. Tylko sprawdźmy sobie to dokładniej, a dokładniej możemy to sprawdzić na niższym interwale. Co mówi nam niższy interwał? No zobaczcie, że możemy sobie tutaj po szczycie i po kolejnym niższym szczycie oznaczyć tendencję spadkową. Zróbmy sobie dokładnie to samo z prawej strony wykresu, ale zrobimy sobie to na sześciogodzinówce. No i tutaj też od szczytu mogę sobie przeciągnąć tą tendencję. Więc co jest dla nas najważniejsze? Najważniejsze jest w najbliższym czasie śledzenie, czy ten Bitcoin faktycznie zamiast spaść, bo oczywiście też nie musi być dokładnie to samo, ta osoba, która wrzuciła tą grafikę, nie jest jakimś wróżbitą, żeby, wiecie, przewidzieć ten ruch. Może się uda, może się nie uda, więc musimy to obserwować. Dla mnie bardzo ważne będzie wybicie tej tendencji spadkowej. No i jeżeli ona by została wybita, no to sorry, ale no nie będę czekał na te niższe dołki, po prostu dokupię sobie tak jak co miesiąc, czyli D C A, uśrednianie, wtedy będę czekał na ewentualne wzrosty. Jeżeli zmierzymy sobie cały ten ostatni spadek, no to też warto by było wyznaczyć ewentualnie miejsce, gdzie ten rajd mógłby się zakończyć. Więc jeżeli przyłożę sobie tutaj zniesienie Fibonacciego i sprawdzę zewnętrzne poziomy sto sześćdziesiąt jeden, dwieście sześćdziesiąt jeden i czterysta dwadzieścia trzy, to zobaczcie, że do tych poziomów cena dojechała, Nie jest to jakiś super idealny poziom ten czterysta dwadzieścia trzy, w jego okolicach cena szła tutaj bokiem, więc złapmy sobie z prawej strony i zobaczmy, gdzie wypadają nam te poszczególne poziomy. Więc po wybiciu tej tendencji, jeżeli ten cykl miałby się powtórzyć, no to co? Najpierw jedziemy do dwadzieścia siedem tysięcy. No okej, nie wygląda to jakoś szczególnie wymagająco, jeżeli chodzi o bitcoina. Nie mam pojęcia, jak to się rozłoży w czasie, czy to będzie kwiecień, maj, czerwiec, czy jeszcze dalej. Na razie interesują nas tylko poziomy. Ewentualnie wyższy poziom to jest trzydzieści tysięcy dolarów za bitcoina. No i tu już robi się grubo, bo na to cztery dwa trzy, które widzimy jeszcze wyżej, jest w okolicach trzydziestu pięciu tysięcy siedemset dolarów za bitcoina. Ja tą analizę w takiej formie, jak jest teraz, zapisuję i wrzucam Wam w linku w opisie poniżej tego nagrania. Także jeżeli macie ochotę sprawdzić, czy faktycznie ona może się nam zrealizować, to zapraszam Was do opisu. Coś, co jeszcze obiecałem sprawdzić, to właśnie to.
Ichimoku.
Jak zwał, tak zwał. Odpalamy sobie naszego bitcoina. Niech to będzie znów indeks bitcoina. Wrzucamy chmurę ichimoku. No i patrzymy, co tutaj się ciekawego dzieje. Mamy tutaj dużo różnych kresek. One są ważne, jeżeli ktoś stosuje tą strategię, ale jeszcze ważniejsza jest chmura, która tworzy nam się pod ceną. Generalnie, jeżeli mamy czerwoną chmurę i cena jest pod nią, no to jesteśmy w trendzie spadkowym. W momencie, gdy zmienia nam się kolor chmury, ale jednocześnie cena wyjdzie nam nad chmurę, to zmienia nam się trend ze spadkowego na wzrostowy. Ok, idziemy troszeczkę dalej na tym wykresie i tak jak Wam powiedziałem, ceną wychodzimy nad czerwoną chmurę, a następnie pojawia nam się zielona chmura, nad którą jest cena. I teraz, co jest bardzo ważne, jeżeli ta chmura wytrzyma, jeżeli faktycznie jest ten proces akumulacji, ta górna banda chmury jest bardzo, bardzo istotna w kontekście utrzymania trendu. Ale gdyby nagle nam się pojawiło oberwanie, to następnym takim poziomem, jeżeli chodzi o zatrzymanie ewentualnego spadku, jest dolna banda tej chmury. A ta dolna banda na ten moment, gdybyśmy mieli oberwanie ceny, jest na, na dwadzieścia tysięcy trzysta dolarów za sztukę bitcoina. Natomiast im dalej w czasie nam się rozłożyłby ten ruch, no tym mamy też wyższą tą bandę, czyli okolice dwadzieścia jeden, potem dwadzieścia dwa tysiące dolarów za sztukę bitcoina. No i teraz kolejna rzecz, która też jest bardzo istotna, to żeby ta chmura nam nie zmieniła koloru. Więc teraz pytanie, czy my będziemy czekać jeszcze kilka świec na interwale D jeden, aż tutaj naprawdę już pojawi nam się jakiś krzyż, czy może jednak cena faktycznie ruszy. No a żeby ruszyła, no to tak jak mówiłem w poprzedniej analizie, trzeba by było wybić tendencję spadkową, no i wtedy możemy ewentualnie spodziewać się jakiegoś ruchu wzrostowego. A skoro już jesteśmy przy tych chmurach, no to nie moglibyśmy wrócić do dwa tysiące dziewiętnastego roku i spojrzeć, jak tam to wyglądało. W dwa tysiące dziewiętnastym roku też mieliśmy czerwoną chmurę, cena była pod i w pewnym momencie wyszliśmy nad czerwoną chmurę. Chwilę później z czerwonej chmury zrobiła nam się zielona i rozpoczęły się wzrosty.
Tylko w dwa tysiące dziewiętnastym roku dojechaliśmy tutaj do tej czerwonej linii i to wystarczyło. Nie musieliśmy dojeżdżać do zielonej chmury po to, żeby rozpoczęły się wzrosty. Także tak jak zawsze Wam mówię, nigdy nie będzie identycznie, może być tylko podobnie. Kolejny ciekawy przypadek na tej chmurze był właśnie w dwa tysiące dwudziestym roku, gdy spadliśmy po tej covidowej korekcie. Zobaczcie, że też byliśmy tutaj, gdzie jest czerwona chmura i w pewnym momencie nad czerwoną chmurę wyszła nam cena, no i chmura po jakimś czasie zamieniła się w zieloną. Nie jestem tutaj specjalistą od tego rodzaju strategii, ale staram się znaleźć podobieństwa, które były w przeszłości i po prostu je wykorzystać na moją korzyść. Zobaczcie, co wydarzyło nam się dalej. Cena wróciła tutaj do górnej bandy właśnie tej zielonej chmury. Następnie bardzo długo czekaliśmy w trendzie bocznym, żeby pojawiły nam się jakieś wzrosty. Analogicznie można też wykorzystać tą chmurę w drugą stronę. Zobaczcie ten szczyt w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, gdy Bitcoin osiągnął sześćdziesiąt dziewięć tysięcy dolarów za sztukę i mogliśmy mówić tutaj o zakończeniu hossy, gdy na interwale D jeden cena zamknęła się najpierw pod zieloną chmurą, a następnie zielona chmura zamieniła się w czerwoną chmurę. Więc tak naprawdę w pewnym momencie, tutaj w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego można by było już mówić o ewentualnym zakończeniu hossy, więc w sumie fajny wskaźnik i myślę, że też będę go wykorzystywał w kontekście śledzenia cykli Bitcoina i ewentualnych poziomów oporu, czy też wsparcia dla ceny i zmiany trendu. Oczywiście ten wykres też zapiszę i możecie go znaleźć w linku poniżej w opisie tego nagrania. A ja bardzo serdecznie Wam dziękuję. Pamiętajcie o subskrypcji i o kliknięciu w dzwoneczek, żeby nie pominąć kolejnych nagrań i żebyście dostali informację, gdy pojawi się tylko nowe nagranie. Jeżeli macie ochotę, to zapraszam Was na konferencję, której będę gościem już w najbliższą sobotę. Agendę do wydarzenia i bezpłatny bilet możecie też odebrać w linku poniżej w opisie tego nagrania. Cześć!